Dzisiaj sięgamy do pierwszych wersetów Słowa Bożego, aby wywieść stamtąd pewną zasadę, która dla każdego wierzącego człowieka staje się podstawą i fundamentem jego codziennego życia. Otóż w pierwszej Księdze Mojżeszowej w rozdziale pierwszym czytamy: Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem i chaosem. Ciemność była nad otchłanią, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód. I rzekł Bóg: niech stanie się światłość. Niech stanie się światłość. Co ciekawe, jeśli uważnie czytamy pierwszą Księgę Mojżeszową, rozdział pierwszy, ten fragment, który dotyczy stworzenia świata, to dopiero kilkanaście wersetów później czytamy, iż Bóg stwarza gwiazdy, stwarza księżyc, stwarza słońce, ale światłość już istnieje. Bardzo ciekawe. Jest to tym bardziej frapujące, że kiedy czytamy Księgę Objawienia, końcowe fragmenty tejże księgi, które wskazują nam na Nowe Jeruzalem, to z kolei słyszymy tam zapowiedź Jezusa Chrystusa, który mówi, że nie ma już księżyca, nie ma już słońca, ale to baranek jest tym, który jest światłością Nowego Jeruzalem. W ten taki bardzo prosty sposób widzimy, że historia gdzieś zatacza koło. Naprawdę jest tak, że historia się rozpoczęła i historia się któregoś dnia skończy. Biegnie równolegnie do wieczności, z tą różnicą, że któregoś dnia zakończy swój bieg. A wieczność istnieje nienaruszalnie. Pamiętajmy słowa, które przeczytaliśmy. Niech stanie się światłość. W odpowiedzi stała się światłość.
Niesamowite stwierdzenie i niesamowity efekt działania Słowa Bożego. Jaka z tego płynie dla nas nauka? Otóż kiedy będziemy czytali Biblię, to przez całą historię Biblii znajdziemy tę zasadę w każdym miejscu. Parę przykładów. Izraelici funkcjonowali w Egipcie jako lud niewolniczy. Żyli w ciemności. Przyjście Mojżesza i wyjście Izraela z Egiptu było porzuceniem ciemności i wejściem w światłość. Pan Jezus Chrystus, kiedy przychodzi na ten świat, wspomina o tym wyraźnie Ewangelia Mateusza w rozdziale 4. Dowiadujemy się, że tenże Pan Jezus Chrystus przyszedł na świat, w którym ludzie siedzieli w ciemności i zobaczyli wielką światłość. Prolog Ewangelii Jana mówi, że na świat pełen ciemności przyszła światłość. Ba, coś niesamowitego mówi apostoł Paweł. Byliście kiedyś ciemnością, a dzisiaj jesteście światłością. W każdej sytuacji, w której człowiek wierzący się znajduje, w każdej sytuacji, jeśli wokół jest ciemność, to aby podjąć właściwą decyzję, musi odwołać się do Słowa Bożego. Pamiętajmy to, co czytaliśmy z pierwszej Księgi Mojżeszowej, z rozdziału 1, werset 3. Bóg rzekł, niech stanie się światłość i stała się światłość. Do rozświetlenia ciemności tego świata potrzebujemy światła, które nie pochodzi z tego świata. Potrzebujemy światła, które pochodzi spoza tej rzeczywistości. I jedyną nam znaną metodą rozświetlania ciemności tego świata jest odwołanie się do Słowa Bożego. Za każdym razem, kiedy czytamy Słowo Boże, nie wiem, czy sobie uzdajemy z tego sprawę, czytamy o rzeczywistości, której nie znamy. To dlatego Biblia jest księgą frapującą i zdumiewającą. Dlatego, że ona mówi o rzeczach, o których ludzie co najwyżej są w stanie pomarzyć, ale o większości Tego, czym jest rzeczywistość opisywana przez Biblię, ludzie nie mają żadnego pojęcia. Nic nie wiedzą o tej rzeczywistości. Dlaczego tak jest? Dlatego, że świat pogrążony jest w grzechu, a grzech jest równoznaczny z ciemnością. A ciemność niestety zawładnęła wieloma, wieloma ludźmi i nie jesteśmy w stanie wyrwać się z tej przeklętej ciemności jak tylko w jeden sposób, a mianowicie właśnie poprzez Słowo Boże. Kiedy sięgamy do Ewangelii Jana, to w Ewangelii Jana znajdujemy bardzo ciekawy fragment, który też pozwala nam zrozumieć, o czym dzisiaj mówimy. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie zbliża się do światłości, aby nie ujawniono jego uczynków. Lecz kto postępuje zgodnie z prawdą, dąży do światłości, aby wyszło na jaw, że uczynki jego są dokonane w Bogu. A jakie jest przeciwieństwo takiego postępowania? A na tym polega sąd, że światłość przyszła na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, bo ich uczynki były złe. A więc znowu mamy tę rzeczywistość ciemności, pełną grzechu, pełną podłości, pełną zła i przekleństwa. A przeciwieństwem jej jest światłość, która naprawdę nie pochodzi z tego świata, bo ta światłość przyszła na ten świat, ale przyszła z nieba, a więc zupełnie innej rzeczywistości. Wszystko, czegokolwiek dokonujemy w życiu, musimy dokonywać, można powiedzieć, na tej linii konfrontacji. Ciemność i światłość. Nie da się tych dwóch rzeczywistości połączyć. Ludzie bardzo często używają takiego określenia, które mówi szarość. Chodzimy w szarości, przebywamy w szarości. Nie wszystko jest takie jednoznacznie złe i jednoznacznie dobre. Trzeba także zobaczyć ten błogosławiony środek. Nieprawda. To jest zwyczajne kłamstwo. Albo coś jest dobre, albo coś jest złe. Na siłę jeszcze możemy się zastanawiać, czy jest możliwość, aby jakieś zło nazwać wielkim, albo inne zło nazwać mniejszym.
Ale pytanie, czemu ma służyć ten podział, skoro zło, zarówno wielkie, jak i małe, prowadzi nas do śmierci. Bez znaczenia, czy ono jest w naszej ocenie większe czy mniejsze, małe czy duże. To jest absolutnie bez znaczenia. Czy w naszym codziennym życiu stosujemy taką zasadę, zasadę rozdziału światła od ciemności, światłości od ciemności? Bo jeżeli jej nie stosujemy, to musimy zrozumieć, że nie chodzimy w żadnej szarości, ale chodzimy w ciemności i nasze decyzje, które podejmujemy, są decyzjami ludzi, którzy niestety żyją w ciemności. Wiele tych biblijnych historii mówi nam o tym, że jakiś człowiek żył w ciemności. Ot chociażby Gedeon w Starym Przymierzu, praktycznie niewolnik filistyński. Dopiero przyjście anioła do jego życia sprawiło, że stał się człowiekiem światła. Apostoł Paweł żył w ciemności, w ciemności grzechu, w ciemności religii. Był człowiekiem, który nienawidził, który przeklął tych, którzy opuścili jego religię. Spotkanie ze światłością, z Jezusem Chrystusem sprawiło, że zaczął być człowiekiem światłości. I równie dobrze to, co on powiedział o innych, do niego się odnosi. Kiedy powiedział, byłem kiedyś ciemnością, a jestem teraz światłością. Taka jest prawda o tym, czego uczy nas Słowo Boże na temat naszego postępowania, na temat naszego życia. Każdy z nas powinien zadać sobie pytanie, jak podejmuje decyzję? Jak podejmuje decyzję? Jeżeli podejmuję decyzję jako człowiek chodzący w błogosławieństwie, w światłości, to te decyzje oczywiście zawsze będą decyzjami, które będą się Bogu podobały i będą mnie, osobiście mnie, przynosiły błogosławieństwo i spełnienie, i zwycięstwo, i radość, i pokój. Ale jeśli będę podejmował decyzję bez spojrzenia w Słowo Boże, bez konfrontacji ze Słowem Bożym, to chociaż mogę podejmować je jako człowiek wierzący, to moja decyzja zepchnie mnie do ciemności. Stanę się człowiekiem, który zanurzy się w ciemności. Nie dlatego, że ktoś go zepchnął do tej ciemności, ale dlatego, że sam siebie zepchnąłem do ciemności i sam sobie zrobiłem ogromną krzywdę.
Jak wydostać się z takiego miejsca? Tylko w jeden sposób. Przyznać się do błędu, przyznać się do popełnienia grzechu, przyznać się, że dokonało się za pomocą mojej decyzji jakieś zło, które być może nawet wylało się na wielu ludzi. Ale jeżeli wyznam mój grzech, jeżeli przeproszę, będę pokutował, wracam do światłości i jako człowiek światłości mogę podejmować znowu mądre, pełne pokoju i błogosławieństwa decyzje. Słowo Boże wyraźnie nam mówi, że prawdziwą światłością jest Chrystus. A co dla nas oznacza chodzenie w światłości? Dla nas to oznacza chodzenie w Jego Słowie. Ponieważ za Jego Słowem nie tylko kryje się On sam, ale kryje się także cała Jego osobowość, cała Jego istota, cała Jego chwała. To jest po prostu Syn Boży w działaniu. Syn Boży, który także poprzez Słowo, które staje się duchem, porusza nasze serca, dotyka naszych serc, łamie i kruszy wszystko to, co pochodzi tylko z ciała, ze świata, a może nawet jeszcze ma jakieś demoniczne podłoże. Nie bójmy się chodzić w świetle, nie bójmy się zdążać do światłości, nie bójmy się szukać tego, co czyste i święte, bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie nasze życie poprowadzić tak, aby podobało się naszemu Bogu, ale też żebyśmy i my sami mieli z tego życia radość, błogosławieństwo, pełnię chwały, pełnię radości. Kochany bracie i kochana siostro, dzisiaj jest dzień, kiedy będziecie podejmowali decyzje. To będą różne decyzje. To będą decyzje, które związane będą z wychowaniem dzieci. To będą decyzje związane z żoną czy z mężem, związane z wykonywaną pracą. To będą decyzje wynikające z faktu, że idę gdzieś z wizytą, że staję gdzieś w kolejce, że jestem gdzieś w jakimś urzędzie. Zawsze podejmuję decyzje. Jak te decyzje podejmujemy? Najgorszy sposób na podejmowanie decyzji to jest pewien automatyzm. Wielu z nas tak poczynia. Naprawdę, wielu z nas to robi. Odwstajemy rano i zastanawiamy się, czy myć zęby, czy nie. Nie, po prostu je myjemy. Ale kiedy już zaczynamy je myć, to zaczynamy wchodzić w pewien rytm codziennego dnia. I wielu z nas po prostu przestaje myśleć w tym momencie o Bogu, a myśli o tym, co będzie za chwilę się działo.
To nam wręcz gwarantuje, że wiele naszych decyzji będzie złymi decyzjami. To nam wręcz gwarantuje, że popełnimy wiele błędów w ciągu najbliższych godzin. Być może nie będą to jakieś tragiczne błędy, być może nie będą to jakieś sytuacje, które trzeba będzie kiedyś radykalnie zmieniać. Ale jeżeli czynimy to dzień w dzień, dzień w dzień, tydzień w tydzień, miesiąc w miesiąc, wreszcie rok w rok, to nie dziwmy się, że nasze życie nie przynosi nam satysfakcji. Nie dziwmy się, że kiedy zaczynamy się któregoś dnia zastanawiać nad swoim życiem, to dochodzimy do przedziwnego wniosku, a mianowicie, że wokół nas jest ciemność, że my sami poruszamy się w ciemności. I to nie dotyczy kwestii zbawienia, ale to dotyczy kwestii zrozumienia rzeczywistości, w której żyjemy. Zrozumienia też, w jaki sposób w tej rzeczywistości powinniśmy się poruszać jako ludzie wierzący. Przecież żyjemy w świecie przeklętym, przeklętym grzechem, przeklętym złem, przeklętym śmiercią. Jakże inaczej możemy w tym życiu rozumieć swoje postępowanie, jak nie przez pryzmat Słowa Bożego? Drogi bracie, droga siostro, kłania się proste pytanie, czy czytasz Słowo Boże? Czy sięgasz po Słowo Boże? Czy rozmyślasz nad Bożym Słowem? Czy to Słowo Boże decyduje wtedy, kiedy podejmujesz kolejną decyzję o kolejnym kredycie? Czy to Słowo Boże decyduje wtedy, kiedy podejmujesz decyzję o zamążpójściu, czy też o zawarciu związku małżeńskiego? Czy to Słowo Boże decyduje wtedy, kiedy decydujesz się, do jakiej szkoły pójdziesz, na jakie studia się udasz, w jakim miejscu zamieszkasz, czy wyjedziesz z Polski, czy też w Polsce zostaniesz. Mnóstwo, mnóstwo decyzji, z których każda może okazać się katastrofą. Czy naprawdę sięgamy zawsze po Słowo Boże? A jeśli tego nie robimy, to jaką mamy gwarancję, że postępujemy mądrze? Oj, nie postępujemy mądrze, to jest wręcz pewne. I będą, i są tego konsekwencje w życiu każdego z nas. Dlatego dzisiaj, kiedy słuchamy tego aceranka, to zachęcam wszystkich, aby zawsze, nieustannie, bez przerwy sięgać do Słowa Bożego i sięgając do Bożego Słowa, żebyśmy mieli świadomość, że Bóg powiedział i stała się światłość. Bóg powiedział, zostało zapisane, kiedy ja w to uwierzę, kiedy to stanie się częścią mojego życia, stanie się światłość w moim życiu i będę wiedział, jak należy postępować.